Jak chcesz zobaczyć, o czym sześćdziesięciosześciolatek rozmawia z nastolatkami na live'ie na TikToku, gdzie ma po krótkim okresie czasu ponad piętnaście milionów wyświetleń i prawie dwa miliony polubień, to polecam tą serię nagrań, które pierwszy odcinek właśnie oglądasz. Jeśli jesteś nastolatkiem albo rodzicem, to na pewno ci się to przyda. Jeśli nie, to też zobacz, bo są tu pożyteczne wskazówki, które każdy może zastosować.
Mam toksycznego szefa, zarabiam duże pieniądze, bardzo duże.
Coś co w związku z tym, to jest trochę tak, jakby prostytutka mówiła, no zarabiam duże pieniądze, ale ten zawód mi się nie podoba. No to trzeba coś z tym zrobić, nie?
Co zrobić, jak pan od historii mnie wyzywa? Ale
Ale wyzywanie to ja tego w ogóle nie rozumiem. Słuchajcie, jakim prawem nauczyciel może wyzywać ucznia? To jest skrajnie, przede wszystkim jak on wyzywa ucznia, to on pokazuje dwie rzeczy. Po pierwsze, że ma jakieś wewnętrzne kompleksy, które próbuje skompensować. Po drugie, po drugie, że on przyznaje się do bezsilności, że gdyby normalnie powiedział, to byłoby bezskuteczne. No ale to tak nie może być, to z tym coś trzeba zrobić. Ja nie wiem, ile masz lat, jaka to jest szkoła, ale gdzieś bym tam ostro zaprotestował.
kim pan jest z zawodu?
Już pytaliście o to, jestem międzynarodowym konsultantem do spraw negocjacji, czyli wspieram różne firmy, przeważnie duże, w różnych trudnych negocjacjach.
<clears throat> Dlaczego czuję się dzieckiem, mając siedemnaście lat?
To nie mnie pytaj. To nie mnie pytaj. Ja nie wiem, dlaczego się czujesz dzieckiem mając siedemnaście lat. Większość siedemnastolatków czuje się dorosłymi, więc to jest bardzo niezwykłe, to może opowiesz, jak to robisz.
Co zrobić, gdy mama traktuje mnie jako siłę roboczą i nie pozwala wychodzić?
Znowu pytanie zależy od tego, ile masz lat, prawda? I na czym polega to, to jako traktowanie jako siłę roboczą? Bo czy ty masz na przykład iść na pole i tam, nie wiem, pracować na polu cały dzień, czy chodzi tylko o wyniesienie śmieci czy umycie naczyń, bo to są dwie różne rzeczy. Ale znowu tutaj trzeba negocjować.
Jak pokonać strach przed nieznanym?
Wiesz co, no strach przed nieznanym to trzeba na dwa sposoby. Sposób numer jeden to jest y, każde nieznane, jak idziemy w nieznane, to jest dobrze się zabezpieczyć, żeby wiedzieć, że mamy jakiś plan B, albo że możemy się wycofać i że tak naprawdę nic złego się nie może zrobić, wydarzyć. To jest jedna rzecz. A drugie, często próbować nowych rzeczy, bo jak próbujesz nowych, nieznanych rzeczy, to się z tym oswajasz i to wtedy jest zupełnie normalne. Ja tak mam zupełnie normalnie. Zobaczcie, ja zacząłem publikować na TikToku, gdzie, słuchajcie, sześćdziesięciosześcioletni facet na TikToku, to jest totalnie odjechana sprawa, nie? A ja mówię, okej, spróbujemy. Teraz mam live'a na TikToku i tak samo, przecież to są dla mnie rzeczy nieznane. Trzeba próbować.
Czy będzie live z gier komputerowych?
Na pewno nie ze mną, bo ja wolę, ja wolę gierki w prawdziwym życiu. Życie jest bardzo ciekawe, to od gier komputerowych jestem, nie jestem dobry.
Jaką najtrudniejszą sytuację zawodową ma pan za sobą?
Bo to nie pamiętam, ale to miałem kiedyś taką sytuację, że byłem uzależniony od jednego klienta i po drugiej stronie był taki totalny psychol.
Ale poradziłem sobie z nim właśnie metodą tresury, którą opisałem na YouTubie w jednym z filmów. Tam jest jak tresować innych, w tym nawet szefa. To ja to właśnie stosowałem.
Co pan lubi jeść?
Ja lubię jeść różne rzeczy. Jest niewiele rzeczy, których nie lubię jeść. Na przykład nie lubię grzybów, nie lubię jakichś frutti di mare. Bardzo lubię jeść steki, takie historie z grilla i tak dalej. Ale generalnie lubię, jak widać, różne rzeczy jeść.
Co mogę zrobić, by rodzice mnie wypuścili z domu? Mam dwadzieścia trzy lata i po wypadku i się boją mnie puścić.
Okej, jeżeli się boją puścić, to znowu trzeba negocjować i trzeba powiedzieć tak, dobrze, kochani rodzice, ja rozumiem, że się o mnie boicie. To trzeba powiedzieć, bo to wtedy ułatwi ci dalszą rozmowę. Ja rozumiem, że się o mnie boicie, ale zdajcie sobie pewnie sprawę, że ja jako młody człowiek do swojego rozwoju nie mogę ciągle siedzieć w domu. Co możemy zrobić, żebym ja mógł z tego domu wyjść, a jednocześnie żebyście wy byli spokojniejsi? Coś takiego.
Czy podjąłbyś się negocjacji z Putinem?
Nie bardzo, bo tu jestem za, za słaby trochę jestem w sprawach międzynarodowych, prawda? Bo tutaj to nie jest takie proste. Ludzie sobie wyobrażają, że to jest prosta sprawa, a tak naprawdę nie wiemy, co się wydarzyło. Nie wiemy, czy może Putina ktoś puścił w maliny i tak. Dużo rzeczy jest, o których nie wiemy. Ja bym się wtedy tego nie podejmował.
Kiedy ma pan urodziny?
trzydziestego pierwszego grudnia urodziłem się w Sylwestra, więc mam dwie imprezy naraz.
Nie nudzi pana odpowiadanie na pytania?
Nie, tylko wolałbym, żeby te pytania były bardziej dokładne, bo wtedy mógłbym znacznie lepszych odpowiedzi udzielać. To zawsze to mówię. Nauczcie się pytać dokładnie, precyzyjnie, wtedy będziecie dostawali dobre odpowiedzi nie tylko ode mnie, ale też od życia.
Jak namówić po dziesięciu latach trzydziestotrzyletniego partnera do założenia rodziny? trzydzieści trzy.
dziesięć lat, trzydziestotrzyletni partner, to trochę już chyba taka sprawa jest ciężka.
Mhm.
To jest ciężka sprawa, ale ja bym, ja bym po prostu, jeżeli ci na tym zależy do założenia rodziny, to ja bym po prostu powiedział, słuchaj, dla mnie bardzo ważne jest założenie rodziny. I teraz musimy podjąć decyzję, czy ty razem ze mną będziesz tą rodzinę zakładać, czy mam poszukać sobie kogoś innego. Bo to nie jest tak, że masz jednego, jedynego człowieka na świecie, który chce z tobą być i który, z którym jest dobrze. Jeżeli, wiesz, inaczej masz syndrom taki jak żony alkoholika, która mówi, wspaniały facet jak nie pije. No to tutaj masz dziesięć lat partnera, który jest wspaniały, ale nie chce z tobą założyć rodziny. No to musisz podjąć decyzję.
Jak panu przychodzą tak dobre odpowiedzi?
I ja nie wiem, no pyta- zadajcie w sumie proste pytania. Nie zapomnijcie, że jestem międzynarodowym konsultantem od negocjacji, więc normalnie muszę wymyślać odpowiedzi na znacznie bardziej skomplikowane rzeczy.
Jak mówić do osoby, która nie przyjmuje żadnych informacji?
No jeżeli ta osoba nie przyjmuje żadnych informacji, to trzeba sobie zadać pytanie, czy w ogóle ma sens z tą osobą komunikować. Ja na przykład, jeżeli mam komunikować z kimś, kto nie przyjmuje żadnych informacji, to mówię, szkoda mego czasu, szkoda mojej energii, gdzie są ci, którzy chcą.
Co mogę zrobić, żeby pan został moim mentorem?
Ha, to jest trudne. To jest bardzo trudne, bo ja właśnie mentoruję już paru ludzi i to nie jest sobie takie łatwe, żeby zostać, bo to jest oczywiście tylko by invitation only i to Nie kosztuje nic, ale ilość jest ograniczona. Generalna zasada, ja na, zobacz sobie, <clears throat> zobacz sobie na YouTubie, taki film nagrałem, jak zrekrutować za darmo mentora z górnej półki. I tam sobie zobacz dokładnie, przestudiuj go i będziesz wiedział, jak się za to zabrać. Bo ja nie jestem jedynym mentorem, który, potencjalnym mentorem, ale przestudiuj ten film.
Co było pana największą lekcją życiową?
Największą lekcją życiową moją było, jak w wieku dwudziestu pięciu lat z małą walizeczką musiałem emigrować z Polski tuż przed stanem wojennym i wylądowałem w Austrii, gdzie mieszkałem w piwnicy i sprzedawałem gazety na ulicach. To była bardzo cenna lekcja, która mi bardzo, bardzo pomogła. Nie byłbym dzisiaj takim człowiekiem, gdybym wtedy tego nie zrobił.
Hmm. Jak motywować pracowników do lepszych wyników?
Oh, no to zależy, prawda? Ale to pierwsza rzecz, to trzeba dobierać pracowników takich, których nie trzeba motywować. To, ale to jest znowu cały live na ten temat. Jak zrekrutować właściwych pracowników, bo się da, tylko trzeba to umiejętnie zrobić. I to jest pierwsza rzecz. Jak już zrekrutowałeś kiepskich pracowników, to potem to jest trudno. Ale znowu ja bym zapytał ich. W takim razie powiedział, dobra, okej, okay, słuchajcie, co musiałoby się wydarzyć, żebyście się bardziej sprężyli i przynosili lepsze rezultaty. I zobaczymy. Pamiętajcie, że pytamy drugą stronę, zawsze możemy odrzucić to, co oni chcą.
Kogo pan podziwia?
Wiesz co? Podziwiam różnych rzeczy, różnych ludzi, różnych ludzi, ale to nie są żadni celebryci, tylko właśnie różni fajni ludzie, którzy często z bardzo skromnych warunków zbudowali sobie całkiem niezłe życie i wcale nie muszą być głośni, wcale nie muszą być na pierwszych stronach gazet.
Dobry wieczór, lubię pana.
Dobry wieczór.
Co zrobić, aby inni nas polubili?
No to już mówiłem, nie? Nie staraj się, żeby, żeby cię inni polubili, tylko bądź interesującym partnerem dla innych ludzi. Takim, żeby się ci ludzie dobrze czuli w rozmowie z tobą. Na dzień dobry obejrzyj mój dzisiejszy film na YouTubie, który dzisiaj pokazałem i ten poprzedni też. To są dwa filmy, które są powiązane razem. Tam są bardzo ważne wskazówki.
Skąd pan jest?
Skąd ja jestem? No, pierwsze dwadzieścia pięć lat mieszkałem w Katowicach, potem dziesięć lat mieszkałem w Austrii, potem dziesięć lat mieszkałem w Berlinie, w międzyczasie w zimie mieszkałem na jachcie żaglowym na Florydzie, a od dwa tysiące dziewiątego roku jestem w Polsce.
Jak poradzić sobie z żałobą?
Tego nie wiem, ale myślę, że to trzeba po prostu przeżyć, nie? Bo czas leczy rany, ja też tak miałem, umarła mi mama, którą bardzo lubiłem, mimo że kiedyś mieliśmy dużo konfliktów, no to, to czas leczy rany, poza tym dobrze jest zająć się innymi rzeczami.
Czy ma pan jakiś nawyk, który zmienił pana życie i poleciłby pan innym?
Hmm, to jest trudne pytanie, bo tak naprawdę moje życie najbardziej zostało zmienione przez lenistwo. Ponieważ z powodu mego lenistwa ja zawsze szukałem prostszych dróg, mniej skomplikowanych dróg, dróg, gdzie jest mniejszy nakład czasu i zasobów. I to bardzo zmieniło moje życie. Pomaga mi też w pracy zawodowej, bo moi klienci kochają to nastawienie, że ja zamiast robić jakieś skomplikowane rzeczy, przestawię parę rzeczy, tutaj coś zrobię, argumentacja i nagle działa.
Czy pan lubił swoją mamę, a nie kochał? W sensie do, do odpowiedzi.
A ja przez większość czasu to miałem z moimi rodzicami poważny konflikt. A aż kiedyś właśnie zrobiłem im dietę. Przestałem się przez dwa lata po prostu w ogóle odzywać i pokazywać, tylko po cichu sprawdzałem, czy przypadkiem nie, nie potrzebują czegoś. No i potem jak się pojawiłem, to nagle byłem kochanym synem. Opisałem to zresztą w filmie Toksyczna rodzina, co zrobić.
Jak sobie poradzić z, toks- z toksyczną osobą w pracy?
No to już pytaliście, no to zależy, prawda? Jeżeli to jest kolega, pierwsze, pierwsza linia obrony rozmawiać z kolegą, druga linia rozmawiać z przełożonym, jak to nie pomoże, zmienić sobie pracę. W dzisiejszych czasach nikt nie jest przykuty do jednej pracy.
Jeżeli oglądać pana filmy.
No proszę bardzo, zapraszam serdecznie. Mój kanał na YouTubie, wejdź na YouTube'a i napisz Alex Barszczewski przez X i tam bez problemu mnie znajdziesz.
Wyskoczy. Pozdrawiam z Berlina.
O, pozdrawiam. Z której dzielnicy Berlina? Ja w Berlinie przez dziesięć lat mieszkałem najpierw w Westendzie, a potem w Tiergarten.
Co, co odpowiedzieć chłopakowi, który wytyka dziewczynie, że jest gruba, ma przez to ogromne kompleksy?
No przede wszystkim chłopak, który wytyka dziewczynie, że jest gruba, to on sam ma kompleksy. On próbuje te kompleksy pokryć. Więc jakbym był tą grubą dziewczyną, to bym mu to wprost powiedział. Powiedział, słuchaj, jak ty tak mówisz, to jest to tylko sposób, żebyś pokrył swoje kompleksy. Jakie to kompleksy masz? Masz kompleks małego członka, czy jakikolwiek inny? Przyznaj się. Coś takiego. Dobrać się do niego. Pamiętajcie, nie pozwólcie sobie wchodzić wam na głowę. To musi być tak, że my jesteśmy mili, kochani, ale jak ktoś nas atakuje, ktoś nas nie szanuje, to robimy mu krzywdę, robimy mu przykrość. Im większą przykrość, tym lepiej. Dlaczego? Bo to go zniechęci do powtarzania takich akcji.
Berlin, Charlottenburg.
O, Charlottenburg, bardzo piękna dzielnica, wspaniale. No to byliśmy prawie sąsiadami.
Co sądzi pan o rozwoju psychologii w Polsce?
Nie mam pojęcia, bo nie zajmuję się psychologią taką kliniczną. Ja mam osobiście bardzo duży dystans do wszelkiego rodzaju psychologów, ale to jest moje osobiste nastawienie.
Uwielbiam pana radę.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, mam pytanie. Jeżeli przez, przez dłuższy czas byłem odtrącony, obgadywany i obrażany przez pewną osobę, co zrobić? Chyba tak mi się wydaje, jakby nie było dokończonego pytania.
Co zrobić? No jak ktoś, jak ktoś ciebie lekceważył czy obrażał, spuść tą osobę na drzewo po prostu, nie? Słuchaj, w Polsce żyje dwadzieścia parę milionów dorosłych ludzi. Dwadzieścia parę milionów, to co, nie możesz znaleźć tych paru osób, z którymi cię będzie fajnie rozmawiało? To żaden problem. To dla mnie nie jest problem, chociaż mam sześćdziesiąt sześć lat.
Jest pan psychologiem?
Nie, nie jestem psychologiem.
Uwielbiam pana.
Dziękuję bardzo, dziękuję za te wszystkie miłe słowa.
Skąd pan bierze wiedzę, czy pan, y, czyta pan książki, czy coś?
Ja przede wszystkim tak, bardzo intensywnie żyję dość długo już, prawda? Mając sześćdziesiąt sześć lat, no to mam za sobą trzydzieści czterdzieści lat intensywnego życia, które było ciekawe i bardzo urozmaicone. Dużo czytam. Ktoś mnie kiedyś pytał, jakie książki czytam. No tylko moja biblioteczka angielskojęzyczna, papierowa to jest około tysiąc pięćset książek, plus jakieś jeszcze prawie tyle samo w kin-, na Kindlu. I oczywiście oglądam ciekawe rzeczy na YouTubie, ale głównie angielskojęzyczne. Ale przede wszystkim najwięcej nauczyłem się potem w praktyce, czyli po prostu działając, robiąc różne rzeczy. Na przykład tak jak nagrywać filmy na TikToka, nie? No co mamy?
Sz-, y, ale szczerze współczuję, bo nieinteligentne osoby mają problem, ale ze sobą. Takie było ogólnie komentarz na pytanie.
No tak, no wiadomo, wiadomo, że wielu ludzi, słuchajcie, w Polsce, szczerze, bardzo wielu ludzi ma problem samym ze sobą. Szczególnie ludzie, przykro mi to powiedzieć, z mojej generacji albo dziesięć dwadzieścia lat poniżej. To jest strasznie smutne, ale trudno. Co trzeba robić? Tak jak pisałem w książce, trzeba robić selekcję znajomych, bo to nie musimy mieć tysięcy ludzi, nie jesteśmy politykiem, wystarczy nam kilkanaście osób i już jest dobrze.
Hmm, czy rozwiązania należy szukać w książkach?
Wiesz co? Niekoniecznie. To zależy jakiego rodzaju rzeczy. Książki na pewno są dobre książki, to na pewno są pomocne, bo to jest możliwość spojrzenia i skorzystania z doświadczenia innego człowieka. To jest bardzo ważne. Ale równie ważnym jest kontakt z ludźmi, którzy pewne rzeczy robią dobrze, żeby podpatrzeć, jak oni to robią i potem samemu próbować. Bo my mamy w kraju strasznie wielu teoretyków. Mamy ludzi z dyplomami, z różnymi certyfikatami, ale tak naprawdę nie potrafią, więc trzeba też próbować. To jest bardzo ważny element.
Jak kreatywnie zabijać nudę?
Wiesz co, ja nie wiem, co to jest nuda. Bo właśnie nie ma, nudy się nie zabija, tylko po prostu robi się fajne rzeczy. Trzeba sobie znaleźć różne rzeczy, które cię kręcą. I to ja ci nie powiem, co to ma być. To się wynajduje w ten sposób, że próbujesz bardzo różne rzeczy, o których często nawet nie wiesz. Słuchajcie, półtora miesiąca temu nie miałem pojęcia, że będzie mnie kręciło na przykład prowadzenie live'u na TikToku dla ludzi, którzy mogą być moimi wnukami. To trzeba próbować. Próbujesz i nagle odkrywasz różne rzeczy.
Czy udziela pan prywatnych konsultacji? Jest pan może psychologiem lub terapeutą?
Nie, nie jestem ani psychologiem, ani terapeutą. Udzielam oczywiście profesjonalnie konsultacji w różnych sprawach, na, w różnych sprawach negocjacyjnych na przykład, albo też jak ktoś stara się o wysokie stanowisko w zarządzie jakiejś firmy, to też jestem podobno w tym dobry.
Co przyciąga ludzi do kontaktu?
Co przyciąga ludzi do kontaktu? Obejrzyjcie sobie dzisiejszy film na YouTubie. Do ludzi do kontaktu przyciągają dwie rzeczy. Po pierwsze to, jak masz wyrazistą osobowość, bo strasznie dużo jest takich byle jakich, takich ludzi w ogóle nie wiadomo, kto to jest. A po drugie, jeżeli oni w kontaktach z tobą się dobrze czują, dowartościowują się, to oni będą bardzo chętnie to powtarzać. I to na początek wystarczy.
Analizuję mocno przeprowadzone rozmowy. Czy to choroba?
Nie, myślę, że to nie jest, nie jest, nie jest chorobliwe, aczkolwiek to nie może być tak, że, że potem się tłuczesz w głowę cały czas, mówisz, co ja tam zrobiłem i tak dalej. Analiza ważnych rozmów jest istotna, ale jak jakąś głupotę zrobiliśmy, to powiemy sobie, no trudno, jesteśmy ludźmi, postaram się tej głupoty nie powtórzyć. Chorobliwe byłoby, jakbyś potem nie mógł spać przez cały tydzień, bo jakąś głupotę walnąłeś.
Co zrobić, gdy kolega jest natrętny i nie pozwala nigdzie iść bez niego?
To jak to jest? Przyczepia się do ciebie, wiesz, to jak to wygląda, nie? Trzeba, po, ale generalnie, jak, bo to znowu nie wiem, ile masz lat, jaka jest sytuacja. Generalna zasada jest taka, sprawić mu przykrość, żeby to było dla niego nieprzyjemne. Prawda?
Jak się nie stresować?
Jak się nie stresować? Po pierwsze, to jeżeli masz sytuacje, które cię stresują, to się do nich dobrze przygotować. Zrobić sobie trening na sucho. A po drugie, zadać sobie pytanie, jakie znaczenie ta sytuacja będzie miała za sto lat. I wtedy mamy właściwą, właściwą proporcję tego wszystkiego. Jak zapytać się koleżanki, czy chce być moją dziewczyną, a zna się ją kilka lat? Puh, no to jest dobre pytanie. Ja nie wiem, czy tutaj pytanie koleżanki, czy chcesz być moją dziewczyną, to jest dobre, dobre podejście. Tu by trzeba, i znowu nie wiem, ile masz lat, nie, bo to zależy, ale generalnie to próbowałbym się z tą koleżanką umawiać, przede wszystkim umawiać cztery oczy i zobaczyć, jak w rozmowie, jak w rozmowie to można skierować na jakąś bliższą relację, co ona o tym sądzi. To jest kwestia wyczucia, mi jest bardzo ciężko to teraz słowami opisać, ale, ale tutaj bym porobił, nie pytałbym. Pytanie to nie jest dobra rzecz. Dlaczego? Bo tu jest duże ryzyko, że ona ci powie, że nie i masz wtedy problem. A to trzeba zobaczyć. W ogóle też na YouTubie jest taki film, nagrałem taki film, jak być pożądanym trofeum dla osoby płci przeciwnej, o którą nam chodzi. Też nagrałem taki film, zobaczcie, jak to zrobić. Dlaczego ludzie, co wyzywają i, i tak dalej, mają więcej znajomych, są bardziej lubiani? No niekoniecznie są lubiani, uważaj. Uważaj, długofalowo to jest właśnie bardzo niedobre, bo długofalowo tacy ludzie będą się otaczać tylko ludźmi bardzo słabymi, którzy potrzebują, którzy będą ich oklaskiwać, ale wartościowi ludzie będą ich od, od, spuszczać na drzewo. Także to wcale nie jest taka dobra strategia. Proszę odpowiedzieć, czym zajmuje się biuro podawcze. No to wygoogluj sobie, dobra, bo to zależy, czy to jest biuro podawcze w sądzie, czy gdzieś, wygoogluj sobie.
Ale pan jest super.
Dziękuję, że Dziękuję, że, że tak mówisz.
Czy mam szansę u dziewczyny, która mnie wyzywa?
Mm, wiesz co, jeżeli jakaś dziewczyna cię wyzywa, to ja bym się w ogóle nie zajmował, bo jest, są miliony kobiet, które tego nie robią i jak do, dobrze zrobisz, to one się same znajdą. W Polsce tak naprawdę, to teraz do panów mówię, Polska jest rajem dla mężczyzn, dlatego, że jest bardzo mało ogarniętych facetów. Jak jesteś aż trochę ogarnięty, umiesz rozmawiać, umiesz, umiesz zrobić tak, żeby się kobieta przy tobie dobrze czuła, to możesz wybierać. Jest niesamowita sytuacja.
Jak nie być egoistą?
Jak nie być, no to mnie, ja nie wiem, jak nie być egoistą. Zajmij się po prostu, pomyśl też czasem o tym, co możesz zrobić dla innych ludzi. Na przykład to, co ja robię w tej chwili, to ja z tego nie mam żadnej kasy, nic, ale ja się cieszę, że jest trochę młodych ludzi, którzy mogą z tego skorzystać i być może nie będą popełniać tych wszystkich błędów, które ja popełniałem. I to jest bardzo ważna rzecz.
Wypalenie zawodowe. Walczyć z tym, czy zmienić pracę lub branżę?
Wiesz co, jak ja miałem dość, bo ja, ja siedem lat byłem niewolnikiem mojej własnej firmy software'owej w Austrii. I jak miałem tego dość i stwierdziłem, że tego jest za dużo, to ja po prostu w ogóle zmieniłem wszystko. Zostałem freelancerem, konsultantem, to było trzydzieści lat temu i do dzisiaj jestem z tego powodu szczęśliwy. Ale to musisz sam sobie wybrać. Generalnie im bardziej jesteś młody, tym bardziej powinieneś nawet eksperymentować z różnymi rzeczami, bo jak masz dwadzieścia parę, trzydzieści lat i nawet zrobisz błąd, który cię będzie kosztował trzy cztery lata życia, no to nie ma takiego znaczenia. W moim wieku no to trzeba bardziej uważać.
Cięte riposty. Dlaczego jesteś sama? Lat trzydzieści dwa po dłuższym związku.
Jak ktoś cię pyta, dlaczego jesteś sama, no to pierwsza rzecz, znowu, prawda, wszystkie niewygodne pytania, mówimy, do czego potrzebujesz tej informacji, albo do czego zmierzasz tym pytaniem, albo jeżeli to jest facet, powiedzieć, jak on pyta, dlaczego jesteś sama, to mu powiesz, słuchaj, ty u mnie i tak nie masz szans, coś takiego. Na pewno nie tłumaczy cię dlaczego, bo to jest twoja osobista sprawa i nikomu nic do tego.
Mm. Ma pan żonę?
Tak, mam żonę i to znowu, jak u mnie jest wszystko nietypowe, moja żona jest trzydzieści trzy lata młodsza ode mnie, czyli ma połowę lat co ja. Bardzo ciekawy przypadek.
I ostatnie pytanie. O tutaj, czy będzie jakiś konkurs?
Wiesz co, no podsuńcie mi w jakimś komentarzu pomysł jakiegoś konkursu, to możemy go zrobić. Możemy go zrobić. Ja tu robię na razie to w ten sposób, że ja jestem do dyspozycji, możecie mnie pytać o cokolwiek i staram się odpowiedzieć to, co wiem.
Okej.
Kochani, minęła ósma, było mi bardzo miło widzieć się z wami. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania do mnie, to piszcie w komentarzach pod filmami. Ja staram się wszystkie komentarze czytać, chociaż czasem to chwilkę może potrwać, ale staram się wszystkie czytać, na większość rozsądnych odpowiadam.
I jak są ciekawe pytania, to wkopiowuję sobie tutaj do jednego dokumentu i nagrywam filmy na ten temat. Także serdecznie zapraszam. Dziękuję Wam bardzo i życzę miłego wieczoru, no i dobrego tygodnia. Tyle na razie. Live'y normalnie odbywają się co czwartek wieczorem na TikToku i mają formę pytań i odpowiedzi. Jeśli chcesz, abym zorganizował takie dla dorosłych tutaj na YouTubie, to napisz w komentarzu razem z propozycją tematów. Daj też lajka, bo to inni zobaczą ten materiał, YouTube pokaże im i do zobaczenia.